Cześć wszystkim! Witam Was w nowym odcinku podcastu Platonopolis. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowożytnym filozofie George'u Berkeleyu. Odcinek ten nie zapowiada się na bycie zbyt długim, ponieważ o tę filozofię pod olimpiadę czy też pod maturę zbyt dużo nie da się powiedzieć, lecz jednak postaram się chociaż troszeczkę to porozwijać, żeby to nie było tylko takie bach, bach, suche fakty i żeby ten odcinek nie miał 5 minut. Przypominam tylko, że po każdym odcinku tego podcastu na Instagramie pojawiają się notatki, z których możecie skorzystać w każdej chwili. Zapraszam do wysłuchania odcinka. George Berkeley za punkt wyjścia swojej filozofii uznał empiryzm. Empiryzm jest to myśl filozoficzna, która mówi o tym, że nasza wiedza pochodzi z doświadczenia. Przyjął on tezy empiryzmu Johna Locke'a, o czym powiem w osobnym odcinku, ponieważ jakby nie chcę teraz za bardzo tego rozwijać, bo taki nowożytny empiryzm właśnie się zaczął od Johna Locke'a, lecz Berkeley wyprowadził z niego zupełnie nowe konsekwencje. Po pierwsze właśnie uznał, że wszelka wiedza pochodzi z doświadczenia, jednak doświadczenie pojmował on sensualistycznie. Znaczy to, że nasza wiedza pochodzi jakby nie z doświadczenia w ogóle, tylko ze zmysłów. Nasza wiedza, wszystko co wiemy o przedmiotach bierze się z naszych spostrzeżeń i stanowi zespół konkretnych i określonych wrażeń. Barwy, kształtu, smaku czy wielkości. Uznał tym samym, że pojęcia ogólne w ogóle nie istnieją ani w świecie materialnym, ani w umyśle. Nie można sobie bowiem wyobrazić żadnej idei ogólnej, na przykład barwy. Własności rzeczy są zawsze konkretne, posiadają zawsze określony kolor czy kształt, tak jak nasze przedstawienia. Idea barwy, która jest ideą ogólną, czy też ona sama jako pewna realność, czyli ogólny, nie istnieją i są to jedynie metafizyczne fikcje.
Przedmiot.
Chodzi o to, że jakby u Berkeleya na przykład nie ma czegoś takiego jak kolor czerwony w ogóle, tylko mamy w każdym miejscu, w każdej rzeczy jakiś konkretny odcień czerwonego, który jest taki wyjątkowy i taki jednostkowy i nie ma czegoś takiego u niego jak czerwień w ogóle. Stąd Berkeley uznał, że istnieje tylko to, czego możemy doświadczyć. Wyprowadza on tutaj takie bardzo ważne hasło, które sobie koniecznie zapamiętajcie. Esse est percipi. Istnieć to być postrzeganym. W ten sposób u Berkeleya postrzegane przez nas własności rzeczy są subiektywne. Rzeczy istnieją tylko w umysłach, a przedmiotem poznania są wrażenia. I u niego w poznaniu nie ma niczego oprócz wrażeń zespołów idei. I w sumie tutaj mogłaby się nam zapalić czerwona lampka. I jest tutaj pewna groźba solipsyzmu. Solipsyzm znaczy, że świat i jego istnienie są uzależnione od mojego jednostkowego ja i od mojej świadomości. To by znaczyło, że gdybym ja umarła, to jakby świat by nie istniał, nie? Jakby Że ten świat istnieje tylko dlatego, że ja istnieję i jak ja się kończę, to on się kończy. I jakby nie ma takiego obiektywnego świata, który by istniał po mojej śmierci dalej. Jakby oczywiście to nie jest Berkeley, bo Berkeley się broni przed tą groźbą solipsyzmu. Przez te hasło Berkeleya esse est percipi można byłoby sobie pomyśleć, że no halo halo, jak zamknę oczy, to co? Na przykład komputer, do którego teraz mówię, przestaje istnieć, bo go nie postrzegam. I jakby moje postrzeganie jest warunkiem jego istnienia. I właśnie nie. Dlatego, że Berkeley broni się przed tą groźbą solipsyzmu Bogiem. Berkeley wprowadza Boga, który zawsze patrzy. Przez to Bóg jest gwarantem istnienia świata. Postrzega on świat zawsze i dlatego ten świat cały czas istnieje. Okej, a więc to był jeden z dwóch najważniejszych aspektów filozofii Berkeleya. Teraz przejdziemy do drugiego, czyli związanego z tytułem, czyli immaterializm. U Berkeleya substancja materialna nie istnieje i mamy spirytualizm. Istnieje tylko substancja duchowa. Teraz rozwinę troszeczkę to, co powiedziałam. Zdaniem filozofa to, co określilibyśmy przykładowo jako stół, jest zespołem wrażeń czy też idei, koloru, kształtu, wielkości itd. I niczym innym. Jeżeli usuniemy z naszego poznania jakości, których doświadczamy, poznając przedmiot, to zniknie on sam. Nic w doświadczeniu, czyli nasze zmysły, nie natrafia na stół jako taki. Mniemać, iż istnieje on jako samodzielna substancja, jest zdaniem filozofa niedorzeczne i nic tego nie potwierdza. I co najwyżej mamy pojęcie stołu, które jednak i tak jest pojęciem pustym. Berkeley doszedł w swoim rozumowaniu do wniosku, że w naszym poznaniu nie ma nic prócz wrażeń i zespołów idei. Stąd jego immaterializm określa się też mianem idealizmu. Substancje materialne ani ciała w ogóle nie istnieją. Jaki charakter ma zatem świat? Zdaniem Berkeleya, jeżeli istnieją tylko spostrzeżenia, to musi także istnieć świadomość będąca nośnikiem idei, które postrzega. Prawdziwie istnieje więc substancja duchowa, to jest właśnie spirytualizm, czyli idee, dusze, które są ich nośnikami. I w tym miejscu drugi raz już przechodzimy do idei Boga. Żeby nie popaść we wcześniej wspomniany solipsyzm oraz wyjaśnić trwałość naszych spostrzeżeń, a ponadto nie stać w sprzeczności do kanonu wiary, zastępując istnienie Boga istnieniem poznającej świadomości, Berkeley zerwał z idealizmem subiektywnym i odwołał się do obiektywnie istniejącej idei, czyli idei Boga. Jego zdaniem istnienie Boga jest gwarancją istnienia idei, które są trwałe dzięki temu, że nie tylko stanowią doświadczenie innych świadomości, ale przede wszystkim są postrzeżeniami boskimi. Stąd ich jedność i niezależność. Świat realny, materialny i zmysłowy istnieje więc o tyle, o ile stanowi akt spostrzeżeń Boga, które odbijają się w ludzkich świadomościach.
Bóg więc ukazuje w naszych umysłach ideę rzeczy, przez co wydaje nam się świat istnieć realny. Chodzi o to, że przykładowo widzę przed sobą laptop, potrafię go dotknąć, jakby ja go czuję, tylko jakby to się nie dzieje realnie, zdaniem Berkeleya. To, że między postrzeżeniami zachodzą związki przyczynowe i podlegają one określonym prawom, nie stanowi zdaniem Berkeleya żadnego dowodu na istnienie materii, lecz jest wyrazem inteligencji, rozumności i aktywności bóstwa. Czyli tak łopatologicznie, jakbym miała to powiedzieć, to po prostu Bóg robi takie czary mary, że mi się wydaje, że mój komputer, przed którym teraz siedzę, jest absolutnie materialny, ale jednak on nie istnieje w sposób materialny, tylko jakiś taki duchowy albo jako idea. Po prostu Bóg robi czary mary, że mi się to objawia tak, jak ja to widzę. Wiecie, oczywiście jak będziecie pisać jakieś wypracowanie czy coś, to proszę nie piszcie tak, tylko po prostu chcę tak na szybko uprościć tę ideę. I jeszcze ze względu na to, co Berkeley głosił, jeżeli chodzi o ten immaterializm i spirytualizm, Berkeley uważał, że nasza wola poznania powinna zerwać z dążeniem do rozumienia świata przyrodniczego, który istnieje tylko w sposób pozorny, a skupić się na poznaniu ducha, czyli Boga, który jest przyczyną istnienia świata i źródłem wszystkich zmian, jakie w nim zachodzą. Trochę przykro mi to stwierdzić, bo niestety odcinek chcąc nie chcąc wyszedł bardzo krótki ze względu jakby na to, jakim materiałem jest filozofia Berkeleya, bo jak widać tego nie jest dużo i choć Berkeley jest może dziwny, to jest on przede wszystkim prosty do zrozumienia. Więc żeby jeszcze nie było, to dorzucę Wam tekścik źródłowy, który wkleję też w notatki na Instagrama, żebyście też sobie po prostu posłuchali i popatrzyli jakby jakim językiem to pisał Berkeley, bo wiadomo, że to, co ja Wam powiem, to nie jest jakby jeden do jednego kopia książki Berkeleya, no bo jakby też w podcaście nie do końca o to chodzi. Cytuję teraz. Niektóre prawdy są dla naszego umysłu tak bliskie i tak oczywiste, że wystarczy nam oczy otworzyć, aby je dojrzeć. Za taką uważam tę ważną prawdę, że cały chór niebieski i wszystko, co się znajduje na ziemi, słowem wszelkie ciała, które składają się na potężną budowę świata, nie mają żadnego samodzielnego istnienia poza umysłem, a ich byt polega na tym, że są postrzegane lub poznawane. A zatem dopóki te rzeczy nie są aktualnie przeze mnie postrzeżone, czyli nie istnieją w moim umyśle lub umyśle jakiegoś innego ducha stworzonego, to albo muszą być pozbawione wszelkiego istnienia, albo też muszą istnieć w umyśle jakiegoś ducha wiecznego. Przypisywać bowiem jakiejkolwiek poszczególnej ich części istnienie od ducha niezależnie, byłoby czymś niezrozumiałym i zawierającym całą niedorzeczność abstrakcji. W celu przekonania się o tym potrzeba, aby czytelnik zastanowił się i próbował oddzielić w swych myślach byt rzeczy zmysłowej od tego, że jest ona postrzegana.
Podsumowując, u George'a Berkeleya można wyróżnić dwie najważniejsze kwestie. Po pierwsze, zasadę esse est percipi, czyli istnieć to być postrzeganym. Coś istnieje, jeżeli jest to postrzegane. Lecz jednak, żeby świat nie był zależny od jednostkowego naszego istnienia, jako gwarant istnienia świata obiektywnie, filozof wprowadza Boga. Po drugie, u Berkeleya świat nie ma natury materialnej, lecz jedynie duchowej. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał, choć nie był on zbyt długi. Proszę o pozostawienie komentarza. Dajcie znać, co mogę jeszcze w podcaście poprawić, żeby był on coraz lepszy. W tej chwili mam troszeczkę inne plany na następne, najbliższe odcinki. Oczywiście, tak jak zawsze, w opisie odcinka jest ankieta, taka sama jest w relacji na Instagramie podcastu Platonopolis i Podłoga. Macie to oczywiście w opisie i podcastu, i prawdopodobnie też odcinka. Zobaczę jeszcze, jak to wkleję. Jednak mimo to myślę, że w przyszłości, o ile będziecie chcieli, będę mogła pociągnąć temat empiryzmu brytyjskiego, bo właśnie jego częścią jest George Berkeley. I mogłabym powiedzieć jeszcze o dwóch ważnych filozofach, czyli o Johnie Locke'u, którego dzisiaj wspomniałam, i o Davidzie Hume'ie. I to już wszystko na dziś. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!